Tu nie chodzi o grę, tu chodzi o ideologię. Oglądanie tego było jedną z najbardziej żenujących rzeczy w moim życiu. Jak dotąd najgorszy odcinek, który nie wnosi nic do historii, a jedynym celem jest zadowolenie pewnych grup odbiorców. Okej, sceneria jest piękna, a muzyka na najwyższym poziomie, jednak Neil zepsuł swoją własną historię. Możecie pominąć ten odcinek. Skupienie się na gejowskim związku było zupełnie niepotrzebne, z fabułą gry nie ma to nic wspólnego. Brakuje w nim całej akcji, której oczekiwali fani, a Bill to badass, ale tutaj jest starym gejem. To jeden z wielu negatywnych komentarzy, jakie wylały się po premierze trzeciego odcinka The Last of Us. Ten jako pierwszy wzbudził tak duże kontrowersje. Jest to spowodowane mocnym odejściem od materiału źródłowego i skupieniem się na relacji pomiędzy Frankiem oraz Billem. Ale jeszcze zanim przejdziemy dalej, wpadajcie na Eneba.com, na której znajdziecie masę świetnych gier w jeszcze lepszych cenach. Jeśli chciałbyś zagrać w nowe gry akcji, sportowe, RPG czy dziesiątki innych kategorii, to wbijaj w link w opisie, oszczędzaj kasę i kupuj gry taniej na Eneba.com. Nie będę tutaj jakoś bardzo rozgadywał się i wyrażał moich opinii na temat tego odcinka, bo o tym pogadamy sobie na podcaście, ale mogę jedynie powiedzieć, że taki obrót spraw w ogóle mnie nie dziwi. Myślę, że twórców również to nie dziwi i już na poziomie koncepcji na ten odcinek zdawali sobie sprawę, jakie poruszenie on wywoła. Odłożenie na bok Ellie i Joela, a skupieniu się na romantycznej, autonomicznej historii dwójki mężczyzn, no raczej w dzisiejszych czasach nie może obyć się bez kontrowersji. Mimo wszystko, patrząc na opinię krytyków, odcinek zdobył 96% pozytywów na Rotten Tomatoes i żeby was nie zniechęcały te negatywne recenzje, to powiem, żebyście ich nie słuchali, bo to, co ekipa odwaliła w tym odcinku, to istne złoto, którego przegapienie naprawdę jest grzechem. Za to w naszej ankiecie na karcie społeczności zapytałem się was, czy trzeci odcinek The Last of Us to hit, średniak czy kit. 32% ludzi zagłosowało na średniak, na hit 52%, a na kit 16%. Także większość jest tutaj jednak mimo wszystko pozytywów i bardzo mnie to cieszy, że ludzie doceniają tak dobry odcinek. Dajcie znać w komentarzach, co o nim myślicie, a ja witam was na Lootboxie i fajnie, jakbyśmy zdobyli 100 tysięcy subskrypcji. Filmy u nas pojawiają się codziennie o 16:00, a do 100 koła brakuje jedynie chyba tam 8 czy tam 8,5. Więcej nie gadam, idziemy dalej z materiałem. Dzisiaj mam dla was dwie dobre informacje ze stajni CD Projekt Red. Mianowicie dotyczą one wiedźmińskiego projektu Syriusz oraz nowego update'u do Cyberpunka 2077. Projekt Syriusz to jedna z tych mniejszych gier, które zapowiedział CD Projekt Red, za którą odpowiedzialne będzie studio The Molasses Flood, czyli niedawno nabyta przez polskiego dewelopera Ekipa. Już jakiś czas temu dowiedzieliśmy się, że w grze występować będzie proceduralnie generowany świat, a dzisiaj, dzięki ogłoszeniom o pracę wystosowanym przez CD Projekt Red, dowiedzieliśmy się kilka innych istotnych szczegółów. Mianowicie w projekcie Syriusz mają pojawić się rozbudowane funkcje sieciowe. Jak możemy wyczytać, projekt Syriusz ma być grą akcji i zawierać opcję kooperacji czy wydarzenia społecznościowe. Gracz do wyboru dostanie różne klasy postaci, będzie wiele trybów rozgrywki, w tym taki, który skupi się na walce z sztuczną inteligencją, czy jak to woli, będzie po prostu PvE. Projekt Syriusz ma nie oferować realistycznej grafiki, a skupić się na stylizowanej, czyli będzie to trochę odchodziło od tego, co widzieliśmy w Wiedźminie 3, a pewnie będzie coś z pokroju Wojny Krwi, czyli tego fabularnego gwinta. Fakt raczej nie dziwi, bo The Molasses Flood ma na swoim koncie gry, które również były stylizowane, więc fajnie, że robią to w formie, jaka im odpowiada. Co najciekawsze, gra mimo tego, że będzie miała multiplayera, nie będzie w 100% się na nim skupiać, ponieważ ważnym aspektem produkcji mają być elementy fabularne. Projekt Syriusz ma zaoferować nam zrealizowaną w filmowy sposób i nieliniową opowieść z udźwiękowionymi dialogami. Nie powiem, sympatyczne informacje, jeśli miałbym z tego wyciągać, łączyć to wszystko i Budować z tego jakiś gatunek gry, to chyba najbardziej na razie podpowiada nam tutaj jakiś izometryczny RPG. Może trochę hack and slasha, takiego Diablo. Poczekamy, zobaczymy, nie ma co tutaj snuć teorii. Za to teorię można snuć co do nowego update'u Cyberpunka 2077. Użytkownicy Reddita zauważyli na karcie Steama Cyberpunka 2077 kilka modyfikacji. Jeśli wejdziemy sobie na Steam Database, możemy dostrzec, że CD Projekt Red skupił się na edytowaniu zakładki odpowiedzialnej za GeForce Now. Aktualizacja miała miejsce 21 godzin temu, a takie zmiany, jakie tutaj widzicie, to bardzo często sugerują, że niedługo pojawia się nowy update. Tak samo było w przypadku 1.6, o którym też Was informowaliśmy. Tak samo było w przypadku 1.5. Steam Database warto śledzić, bo można z niego wywnioskować kilka ciekawych rzeczy i trochę wyprzedzić oficjalne ogłoszenia. Czy będzie to patch 1.7, a może jakiś pomniejszy to 1.6? Tego niestety nie wiemy, chociaż mi osobiście wydaje się, że patch 1.7 zadebiutuje równo z DLC-kiem fabularnym. Ale nie wiem, czy pamiętacie, twórcy informowali, że w następnym patchu ma pojawić się ulepszony model jazdy, mechanika walk w pojazdach, zrewolucjonizowany ma zostać system policji, no i mają pojawić się jeszcze dodatkowe perki. Także jeżeli to miałoby się pojawić w następnej aktualizacji, to możemy być święcie przekonani, że chyba będzie to największy update w historii Cyberpunka. Ale czy do tego właśnie przygotowuje nas Steam Database? No, nie wiadomo. Po latach w końcu doczekaliśmy się nowych screenshotów z Exekillera, czyli polskiego cyberpunka od Paradark Studios. Jeśli o grze nie pamiętacie, to bardzo dawno temu mówiłem wam o niej na Lootboxie, także link macie w karcie, ponieważ zdradzam tam, wydaje mi się, kilka ciekawych informacji, albo kilkanaście, które warto wiedzieć o nowej produkcji cyberpunkowej. Przez lata nic się o grze nie pojawiało, aż do tej pory. Twórcy na Discordzie podzielili się kilkoma screenshotami, które pokazują fragmenty z rozgrywki. Na jednym widzimy wnętrze samochodu, na drugim widzimy jakieś pomieszczenie z pałką elektryczną, jest jeszcze rewolwer oraz mała sprzeczka na stacji benzynowej. Gra już w pierwszym trailerze wydawała mi się połączeniem Blade Runnera oraz Fallouta i na tych screenach wybrzmiewa to jeszcze bardziej. Jest to ambitny projekt, który ostatnio przechodził z Unreal Engine 4 na Unreal Engine 5 i po zamieszczonych zdjęciach widać ten progres graficzny. Exekiller ma skupiać się na fabule i nieliniowości, a ważnym jego elementem będą proceduralnie generowane questy. Oczywiście nie wszystkie, no ale będzie to istota mechanika. Jako że twórcy publikują już screenshoty, to nie zdziwię się, jeśli niedługo zobaczymy pełny trailer. Co do pełnego trailera Gothica Remake nie zobaczymy jeszcze w najbliższym czasie. Mam dla fanów Gothica niepokojące informacje. Do tej pory na karcie Steam widniała informacja, że Gothic wychodzi w 2023 roku. Jednak jak się okazuje, ta data była po prostu placeholderem. FAQ na stronie twórców zostało zaktualizowane i pojawił się tam taki zapis. Na tę chwilę nie ma zaplanowanej daty premiery, zostanie ona podana, gdy deweloper i wydawca będą jej na 100% pewni. Nie zwiastuje to dobrze na 2023 rok. Wydaje się, że Gothic może zostać wewnętrznie przesunięty, a szkoda, bo jest masa graczy, która na niego czeka. Zwłaszcza że pojawiające się w sieci nowe zdjęcia z Gothica Remake napawają bardzo dużym optymizmem. To tyle na dzisiaj, widzimy się jutro, trzymajcie się i cześć.